Makro Day to rewelacyjna okazja do tego, żeby uświadomić sobie, że firma MAKRO to nie tylko wielkopowierzchniowe sklepy, ale przede wszystkim ludzie, które, którzy stoją za tym biznesem i codziennie zmierzają się z nowymi, ciekawymi wyzwaniami.
Ciekawe wydarzenie i szansa na początek kariery.
Fajna inicjatywa dla tych, którzy chcą zobaczyć, jak działa przede wszystkim duże przedsiębiorstwo od środka.
Ciekawe doświadczenie, w którym można się wiele nauczyć, poznać wielu ludzi mm, i też porozmawiać jakby z pracownikami Makro Day'a troszkę tak bardziej na luzie.
Makro Day jest już stałym punktem programu w kalendarzu MAKRO, w kalendarzu naszych relacji ze studentami, absolwentami. Z jednej strony jest szansą dla studentów i absolwentów na poznanie nas jako pracodawcy, z drugiej strony jest świetną szansą dla nas, dla nas jako menedżerów, pracowników MAKRO, by poznać studentów, absolwentów, ich oczekiwania, ich motywacje, po to, by budować ofertę kierowaną faktycznie do nich.
Podczas business case'u nauczyłam się szybkiej reakcji na nietypowe sytuacje.
Ja nauczyłam się, jak budować strategię marki własnej.
To fajne doświadczenie pokazujące, że no, może się zdarzyć wiele i że trzeba być przygotowanym na wszystko.
Studenci wykazali się niesamowitą kreatywnością, odwagą, pomysłowością.
<laughs> Wyluzowana atmosfera.
Chciałabym być członkiem takiej grupy, która widzi ludzi i chce się też dobrze bawić w życiu i fajnie pożytkować swój czas pracując.
Można poznać międzynarodową firmę, można zmierzyć się z wieloma zadaniami bardzo różnymi.
Było zabawnie, było sympatycznie, poznałam fajne nowe osoby.
Z dzisiejszego wydarzenia zapamiętam, żeby zawsze pracować szybciej.